Siemka, witam was na kanale Athletic Dev... Nie Dev, <laughs> kurwa, co ja mówię. Siemka, witam was na kanale... Siemka, witam was na kanale 9-woltowa Nirvana. Dzisiaj... Siemka, witam was na kanale 9-woltowa Nirvana. Dzisiaj znowu udało nam się... Kurwa, co ja? Udało nam się...
Złapać zajebisty.
Złapać nam się zajebisty. Jak? <laughs> Na szczęście Kacper jest moim suflerem tutaj, także...
Tu jest tekst, Alex, czytaj.
Puszczamy naszą chilloutową miejscówkę w środku dżungli. Nie było łatwo się tu dostać. Kacper prawie rozstał się z życiem, uciekając przed wściekłą krową. Ale było bardzo przyjemnie, bardzo fajnie. Mieliśmy hostel położony tak na dobrą sprawę w środku dżungli. Także bujanko na hamaczkach, śniadanka z kolibrami,
Pająki na ścianach.
pająki na ścianach. <laughs> Słuchajcie, jakiego my wczoraj skurwysyna przyuważyliśmy.
Jak moja dłoń. Bez palców oczywiście, ale był no takiego pająka to centralnie w filmie tylko widziałem.
Przeje, panie wielki był. No.
Prawda?
Normalnie ptasznik to był. Pofociliśmy go, ponakręcaliśmy, aż się gościu wkurwił.
Alex się z nim bawił, bo Alex go ciągle zaczepiał. <laughs> Wyobraźcie sobie, jak co się robi, jak się znajdzie pająka. Trzeba wyciągnąć kamerę, przyłożyć rękę, żeby było skala odniesienia, a potem go szturchnąć, żeby zaczął biegać.
<laughs>
No i ogólnie po chyba którymś tam czwartym szturchnięciu mu się nie spodobało i przyjął pozę do ataku. Także go zostawiliśmy.
Tak. Nie wiadomo, czy te pająki są tutaj super jadowite, czy nie, ale lepiej założyć, że są.
Dlatego go tylko szturchałeś po nodze.
Tak. <laughs> Dobra, teraz lecimy do kolejnego hostelu, który jest jeszcze bardziej ukryty w dżungli. Znajduje się nad rzeczką i zapowiada się tam.
Mhm. Jeszcze większy chillo.
Także wypoczęci, lecimy odpoczywać dalej. Pomijając fuck up ze znalezieniem tego hostelu, o którym opowiadaliśmy w poprzednim odcinku, była to pierwsza miejscówka w trakcie tej podróży, w której chciało się mieszkać. Była oddalona o jakieś 1,5-2 km od najbliższej drogi, co było zarówno jej plusem, bo była mega cicho, ale i minusem, gdyż na przykład, żeby pójść sobie do sklepu czy na plaży w jedną stronę, trzeba było na to poświęcić około 45 minut. Ale dzięki temu można było poczuć tutaj naprawdę zajebistą energię dżungli wraz z całym dostatkiem inwentarza, czyli ogromnymi robalami, drzewami owocowymi na całej posesji, a oprócz tego latały kolibry, chrząkały chrząszcze i kwiaty pachły, innymi słowy natura utulała. Były wszędzie porozwieszane hamaczki, w których spędzaliśmy sporo czasu. Zwłaszcza, że uwaga, mieli tam działający internet. Nie za szybko, ale zawsze coś. YouTube'a można było w 144p oglądać.
Po 3 dniach sielanki wyruszyliśmy do kolejnego lokum oddalonego jakieś 10-12 km wzdłuż wybrzeża. Transport w Kolumbii jest dość prosty. Wystarczy stanąć na głównej drodze i czekać. Albo przyjedzie i zgarnie was kartel narkotykowy, który odrąbie głowy maczetami, albo autobusik, który za niewielką kwotę zawiezie was tam, gdzie będziecie chcieli.
Nie mieliśmy żadnego problemu, żeby się dostać do tego hostelu. Na szczęście. Wszyscy.
Nada do, nieźle.
No. Dobra, jeśli chodzi o nasz kolejny hostel, to jest to zupełnie inny klimat niż mieliśmy przed chwilą. Jest to hostel postawiony, widać, przez białasów dla białasów. <laughs> Dlatego też design, jakby poziom wykończenia wszystkiego jest zdecydowanie dużo wyższy.
Tak.
Na pewno nie będzie aż tak cicho i spokojnie. Tutaj nie ma co się łudzić.
To jest imprezownia raczej.
To jest raczej imprezownia.
Fakt, tam gdzie byliśmy przed chwilą, to tam nikt nie mówił po angielsku. Tam było bardzo 0, 0, 0, 0 komerchy. My tam byliśmy z takimi ludźmi, którzy ewidentnie przyjechali tylko, żeby się zupełnie odciąć.
Mhm.
Jak nas zobaczyli z laptopami, to byli zdziwieni.
Tak.
No, a tutaj jest tak troszeczkę, nie powiedziałbym hipstersko, to nie jest właściwe określenie, ale no, ale tak jak Alex powiedział, od białasów dla białasów. I bardzo mocno jest to zorganizowane i sami zresztą zobaczycie później.
Hostel El Rio okazał się być jednym z dwóch najlepszych hosteli w całej Kolumbii. Szczerze, po tym jak tam weszliśmy, nie zdziwiło mnie to wcale. Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, jest on założony przez Europejczyków, więc zostały tu połączone myśl ogarniająca Europy oraz dzikość i piękno natury kolumbijskiej. Hostel miał też prywatną plażę z kamulcami, z których można było całkiem zacnie poskakać. Chatki bez części ścian, a co za tym idzie, spało się prawie na dworze. Oczywiście nie zabrakło hamaczków oraz barów, w którym wieczorem odbywały się dość fajne bitki. Oraz pierdolniętego kota, srającego do piachu na boisku do siatkówki. Byliśmy nieraz świadkami.
Kurwa ma, ja pierdolę. Za chwilę mu jebał mnie pies, nie? <laughs> Jakiś...
No, lekko, ale ugryzł. Bez ostrzeżenia, bez szczeknięcia nawet.
Bez ostrzeżenia żadnego. Także po prostu zamordowałbym gołymi rękami takiego.
To po Aleksa, który mówi, żeby kurze głowy nie obciął.
<laughs> Temu psu bym obciął, kurwa. I to tępym narzędziem.
Ja mogę kamerę podtrzymać.
I oto tym sympatycznym i miłym akcentem, za który najbank zhejtują nas obrońcy zwierząt, kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli planujecie odwiedzić północną część Kolumbii, a myślę, że warto, to koniecznie wpadajcie do tych dwóch hosteli. Nie pożałujecie. Z mojej strony to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.